Ford Focus 2012 rok, 2.0 TDCI, 140 koni. Po zmianie mapy na 163. Jakiś czas temu zauważyłem taki problem. Zdjąłem tą pokrywę tutaj listwy Common Rail i zauważyłem, że tutaj przy pierwszym cylindrze, tak jakby jeśli dobrze liczę od strony rozrządu, tam widać w głębi, w takim zagłębieniu jest jakaś czarna kałuża. Nie wiem, czy to jest olej napędowy, czy to jest olej silnikowy w takim zagłębieniu. I co ciekawe, jest to przy pierwszym, tak jakby wtryskiwaczu. Tutaj przy drugim, jak widać, jest sucho. Przy trzecim również jest w miarę sucho. No i przy czwartym tutaj, tak jakby no od strony skrzyni biegów też jest mokro, jest jakaś tam kałuża. Jakiś czas temu to czyściłem do sucha patyczkami takimi higienicznymi do uszu. No i po jakimś czasie teraz sprawdzam i widzę, że z powrotem tak jakby są te kałuże przy pierwszym i czwartym cylindrze. O dziwo, kurczę, przy samych wtryskiwaczach jest sucho. Więc nie wiem, co to może być. Czy to są nieszczelne podkładki pod wtryskiwaczami, czy to może coś innego, nie wiem, jakaś uszczelka kolektora dolotowego może jest nieszczelna. Nie wiem, czy ktoś z Was spotkał się z takim problemem w tym silniku. Byłbym wdzięczny za wszelkie komentarze, pomoc, co to może być, jaka jest przyczyna tego stanu rzeczy.